Witajcie, witajcie. Na imię mam Izabela. Witam Was w swojej termomiksowej kuchni różowej w tym miesiącu październiku. Październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi. Zapomnijmy, że dotyka on nie tylko kobiety, ale również i mężczyzn. Także zbadaj się dla mnie w tym miesiącu i nie tylko. Zadbajcie o swoje zdrowie. Dzisiaj jest wtorek, we wtorki zawsze robimy sałatkę, więc dzisiaj sałatka będzie z komosy ryżowej, z jarmużem i z buraczkami. Jarmuż i buraczki są pełne antyoksydantów, które świetnie walczą z wolnymi rodnikami, czyli pomaga walczyć z komórkami rakowymi. Tak, także zapraszam Was serdecznie, witam tych, którzy już dołączają. Bardzo Was proszę, abyście podzielili na swoich ściankach czy gdziekolwiek indziej, aby inni również mogli do nas dołączyć i pogotować razem z nami. Jeżeli nie znacie świata Thermomixu, zapraszam do kontaktu, chętnie Was wprowadzę w ten świat. Jeżeli macie Thermomix, zapraszam do kontaktu, może chcecie dołączyć do mojego zespołu. Także moi drodzy, zaczynamy. Więc ja troszeczkę już zaczęłam przepis. Przepis zaczynamy od tego, że jest to przepis w języku angielskim. Macie już pod live'em na fejsie, jest linka, a na Instagram oczywiście dorzucę linkę, dorzucę Wam wszystko, żebyście wiedzieli dokładnie co i jak. Także i zrobię to samo oczywiście na YouTubie, bo jesteśmy również na YouTubie. Zapraszam do polubienia mojego kanału. No więc tak, moi drodzy, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że oczywiście ładujemy przepis, w przepisie zaczynamy gotowanie. Wsypujemy 200 gram komosy ryżowej. Ja użyłam kolorowej do naszego naczynia miksującego. Następnie zalewamy to wodą. Więc ja użyłam tylko 100 gram komosy i 200 gram wody. Gotujemy to przez 15 minut. Więc ja zrobiłam sobie z tego połówkę i oczywiście przeskakujemy w tej chwili te kroki. 15 minut i co zrobiłam dodatkowo? Dodatkowo, jak już widzieliście, jak zaczęłam ściągać, podczas kiedy nam się właśnie uroda wielowarstwowego gotowania, a więc ja chcę wzbogacić tę sałatkę krewetkami dzisiaj na odmianę, więc wrzuciłam trochę krewetek na dno. Jeżeli byśmy chcieli więcej, to oczywiście wkładamy wkład waromy i na niego również krewetki kładziemy. Upewniamy się, że nie dotykają się one na tyle, że mamy niezakryte otwory w naszej waromie i oczywiście na naszym wkładzie waromy. No i przez 15 minut to mi się sparzyło świetnie i proszę, mamy wkładkę ponadprzepisową do naszej sałatki. Więc teraz po tych 15 minutach ja Wam pokażę, bo tutaj mam o połowę mniej, jak już wspomniałam. Tylko zaraz, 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 jak to zrobimy. Ok, przełożymy to tutaj. I ja mam tutaj sobie miseczkę.
Bo następnie należy właśnie przełożyć naszą komosę ryżową do jakiejś miski, w której będziemy serwować sałatkę. Jak wspomniałam, mam o połowę mniej komosy, także jest ona świetnie, zobaczcie, ugotowana na sypko, jak ja to mówię, cacy lali mamy, tak? Także tutaj przekładamy i gdybyśmy mieli świeżo ugotowane, to należy odstawić do ostudzenia, ale ona nam się ta komosa już zdążyła ostudzić w międzyczasie, dlatego że już chwilę temu ją ugotowałam. Następnie suszymy, płuczemy nasze naczynie miksujące, więc tarara, szybciutko je wypłuczę. Nie mogłam przygotować drugie naczynie, ale to nic. Drugie i trzecie, ale trzecie jest w użyciu, więc tak, tylko płuczemy, ale może ja troszeczkę przetrę, wiecie, jeszcze z tej wody na wszelki wypadek. Ok, dobrze. Mamy wodę wytartą i teraz dwa jabłka pokrojone, oczywiście oczyszczone, zostawiamy skórki, dlatego że w skórkach też znajduje się błonnik, znajdują się witaminy. Witajcie, witajcie. Witam Was i na fejsie, i na Instagramie. Widzę Darka, widzę Kaźmira, także miło mi, że jesteście. Więc dwa jabłka wsypujemy. 100 gram, Darek ma dzisiaj chyba urodziny, także wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Cześć Jolu, witam, witam. 100 gram orzechów włoskich. Także do naszych jabłek 100 gram orzechów włoskich, może być trochę więcej, może być mniej. Jeżeli nie lubicie włoskich, jak najbardziej możecie zastąpić każdymi innymi orzechami, które lubicie, albo pominąć, jeżeli macie alergię, bo tak też przecież się zdarza. No i teraz zamykamy, tak, i wkładamy naszą miareczkę i następnie 1 sekunda, obroty 5. I tak sobie delikatnie, nie za mocno posiekamy to. Sałatkę tę jadłam parę dni temu, koleżanka przyniosła, no a ja jej jeszcze nie próbowałam, więc sobie pomyślałam, że świetnie to będzie to świetna sałatka, no właśnie na dzisiaj. No i zobaczcie, jej wystarczyła tylko sekunda, prawda? Także dwa jabłka mamy i orzechy już posiekane, do świetnej konsystencji, taka, że nam pasuje do komosy. To wszystko jest troszeczkę wilgotne, więc fajnie to się nam wszystko poskleja. I teraz następnie, tak, przełożyłam już, ok, dobrze.
I tak, teraz mamy znowu wyczyścić nasze naczynie miksujące, ale nie będę tego robiła. Wrzucę dwa ząbki czosnku, troszeczkę więcej takie, bo są trzy właściwie, dlatego że takie są mniejsze. Zamykamy. Magia Thermomixu, 5 sekund obroty, 5, 3 ząbki czosnku. Nie trzeba kroić, nie trzeba siekać. Witam, witam tych, którzy ponownie dołączają. Zapraszam, abyście powielali, aby inni mogli dołączyć. I zobaczcie, 5 sekund bez gniecenia. Ja na przykład preferuję siekany czosnek zamiast czosnku wygniatanego, dlatego że wtedy puszcza soki, więc ja wolę, jeżeli jest właśnie taki posiekany. Kiedyś robiłam to zawsze nożem, a teraz używam Thermomixu. Jak widzieliście, kilka sekund i mamy czosnek pokrojony i zgarniamy teraz na dno kopystką i następnie dodajemy 80 gram oliwy. Dlaczego używamy oliwy? Możemy w tym wypadku, nie polecam innego oleju, albo przynajmniej pół na pół zmieszać, ze względu na to, że oliwa jest potrzebna do uwolnienia witamin w jarmużu. Więc, przepraszam, do przyswajania się witaminy K, która jest w jarmużu, więc jeżeli nie będzie oliwy, akurat oliwa pomaga w tym przyswajaniu się, więc dlatego używamy oliwy. Więc chociaż odrobinę, ale powinniśmy tej oliwy użyć. I teraz 60 gram octu jabłkowego, także to będzie nasz sosik. Mówię Wam, ta sałatka była rewelka, tak mi posmakowała, że właśnie jak wczoraj w naszym radiu akurat miałam audycję o jarmużu i ponieważ buraczki, jest październik, buraczki są pełne tych antyoksydantów, więc dlatego pomyślałam sobie, że dzisiaj tą sałatkę użyjemy do tego przepisu właśnie, żeby połączyć te dwa smaki. Dwie łyżki miodu. Ja Wam powiem, że po prostu tak akurat miód na oko. Jeżeli nie lubicie miodu, może macie alergię, może musicie być na diecie bezglutenowej, więc w tej sytuacji możecie jak klonowym albo syropem z agawy zastąpić, dlatego że nigdy nie wiemy wtedy, kiedy zbierały pyłek na nasz miód. Teraz jedną łyżkę musztardy Dijon. Jeżeli nie lubicie Dijon, może to być inna musztarda, mi się tu nie mieści, więc tak myślę, że to jest łyżka. Ja musztardę rosyjską, bo lubię mocniejszą musztardę i pikantniejsze smaki, ale oczywiście dostosowujecie to do swoich kubków smakowych. <clears throat> <coughs> Jejku! Tak, ale to się <coughs> rozejdzie nam się ten smak po naszym jarmużu. Także trochę solimy. Ale właśnie <coughs> dlatego lubię, dlatego że jak to się mówi, wszystkie robaki pozdychają, tak? Także pikantne potrawy, pikantne przyprawy są wskazane. Także to zamykamy i mieszamy 10 sekund na obrotach 5. Pikantne przyprawy są wskazane w walce, są przeciwbakteryjne, więc tu mamy czosnek, pieprz, pikantność. Witaj, witaj Anetko, tak jest przepyszna, naprawdę polecam. Także jeżeli, tak jak teraz jest taki właśnie, mamy sezon przejściowy, więc uwierzcie mi, przyprawy takie pikantne na pewno nam dobrze zrobią, bo pomogą walczyć z tymi wszystkimi bakteriami, wirusami, z tym wszystkim, co się dzieje dookoła. Także zobaczcie, kilka sekund, 10 sekund jest wszystko świetnie wymieszane. No i teraz dodajemy, aha, bo nie wyciągam tego, widzicie? Robię sałatkę pierwszy raz. Także oczywiście przeszłam przez wszystkie kroki, ale nie zwróciłam uwagi. I jeszcze jedna rzecz właśnie o jarmużu. Między innymi dlaczego właśnie zostaje tutaj ten sos, to tak ja się po prostu domyślam, że jarmuż właśnie potrzebuje poleżeć delikatnie z sosem, być tak namacerowany sosem, więc teraz zostawiamy ten sos i 100 gram jarmużu. Jarmuż czyścimy z naszych łodyżek. Łodyżki możemy zostawić, jeżeli możemy je wykorzystać na przykład do, o widzicie, tu mi się jeszcze jedna trafiła, możemy wykorzystać na przykład do zupy krem. Także czy możemy do jakiegoś mięska drobno posiekać i podsmażyć z cebulką i dodać do mięsa i po prostu będą to te dodatkowe witaminy zawarte w naszym jarmużu, które nam wyjdą na zdrowie. Jarmuż jest bardzo mało kaloryczny, bo ma tylko 46 kalorii w 100 gramach, czyli tu jest 100 gram, a tylko 46 kalorii. No oczywiście wszystko inne ma trochę więcej kalorii, ale to nic. 5 sekund, obroty 4, siekamy nasz jarmuż, więc on nam się teraz fajnie wymiesza z naszymi i posieka przede wszystkim. Wymiesza się z naszym sosem. O, zobaczcie. Tak? Także wykładamy to, nie wygarniamy sosu, zostawiamy to, co jest, tak? I następnie kolejne 100 gram, czyli już teraz będzie 200 gram, kolejne 100 gram wkładamy.
Perfekt. No przyznaję, było odważone akurat. Jarmuż odważałam wcześniej. Tutaj tego sosu szkoda, taki dobry. Tak dobrze to wszystko wygląda. Wiecie, tak patrzę, że chyba ten jarmuż wolę mieć trochę bardziej posiekany, ale zaraz zobaczymy. 5 sekund, obroty 4. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cześć Marcin, witam Ciebie, witam bardzo serdecznie, miło mi, że jesteś. Także zobaczymy, jak to wygląda. I może jednak jeszcze raz troszeczkę to drobniej posiekamy. Tak, jeszcze trochę, wiecie co, jeszcze 2 sekundy cofnę. Patrzę, że już mam oczywiście moją wstążeczkę upaćkaną, ale to nic, upierzemy albo zawiążemy drugą. Zachęcam Was bardzo serdecznie, w czwartek mamy klasę gotowania na różowo, robiliśmy to w ubiegłym roku w październiku. W tym roku, jak widzicie, takie będę się starała, staram się takie przepisy w miarę różowe, tak, pełne witamin, antyoksydantów, więc zobaczcie, tak, tutaj mamy, o, więc przekładamy resztę. I moi drodzy, to jest prawie wszystko. I teraz tylko do tego odważamy 100 gram sera koziego, jeżeli lubicie kozi, jak nie lubicie koziego, to może być owczy, a może być feta, a może być, nie wiem, może być mozzarella, bo może po prostu nie lubicie. Także 100 gram, 120 gram odważone. I tutaj przekładam do naszej miseczki. Następnie 100 gram ugotowanych buraczków. Jeżeli nie macie ugotowanych albo nie macie czasu, to możecie użyć już takich ze słoika gotowych, jak najbardziej. Z połowy pozostałych. Anetko, zostawiłam wszystkiego w tej samej ilości. Preferuję mniej węglowodanów, a więcej warzyw i dlatego też zmniejszyłam ilość komosy, ponieważ dodaję te krewetki, które uparowałam razem właśnie, kiedy robiłam komosę. Więc resztę zostawiam tak samo dokładnie, a do tego dojdzie jeszcze właśnie, dojdą jeszcze krewetki. Także moi drodzy, nasza sałatka tak, trochę będzie mi ciężko wymieszać, tak, ale się miesza. Tutaj mamy nasze tak jabłka, nasz sos, prawda, jest, wiecie co, może coś innego wezmę jednak, bo patrzę, że miskę wzięłam za mało, trochę tutaj jeszcze sera. Także jak najbardziej możemy zmniejszyć lub zwiększyć tak, tych naszych składników. O właśnie, może w ten sposób. Tak, także miskę mam dużą, jak widzicie. I na wierzch wtedy dam do tego właśnie krewetki.
Także wykorzystałam, dla tych, którzy dopiero dołączają, wykorzystałam czas parowania się naszej komosy, czy gotowania naszej komosy, co trwało 15 minut i wrzuciłam na parę. Możemy, jeżeli wolimy, to może akurat wolimy kurczaka do tego dołożyć, prawda? Użyłam krewetek, dlatego że właśnie one się bardzo szybko nam zawsze przygotowują. Także o, proszę bardzo. Więc tu jest moja sałata, bez krewetek jeszcze. Także dołożę krewetek. Zachęcam Was do spróbowania tej sałatki, bo naprawdę jest pyszna. Tak mi posmakowała, że musiałam ją po prostu zrobić. Także zawsze możemy, jak widzicie, możemy zrobić różne warianty, możemy coś dodać, coś ująć, co lubimy, czego nie lubimy i będzie pycha. Także dziękuję Wam, że jesteście. Wczoraj oczywiście nie było nas wszystkich o tej porze. Zapraszam Was serdecznie jutro, może nic się nie zmieni. Jutro będziemy po angielsku gotować, aczkolwiek myślę, że nie ma to znaczenia. Fajnie, że jesteście. Zapraszam na YouTube, abyście również polubili mój kanał. No i oczywiście zapraszam Was na czwartek na klasę gotowania. Także dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Miłego popołudnia i przede wszystkim smacznego. Pa, pa.
Witajcie, witajcie. Na imię mam Izabela. Witam Was w swojej Thermomixowej.